Cześć, siemano wam wszystkim, tutaj Maniak, witam was w kolejnym filmiku, dawno oczekiwanym, hmm, nie, bardzo chcianym filmiku przez was, czyli filmiku z moimi wszystkimi klasami. Od razu powiem, że oczywiście klas jest według mnie za mało mm, i po prostu no, wkurza mnie to, że nie mogę mieć dwudziestu slotów o tutaj do końca tej listy, tego miejsca co tu jest i mieć dużo, dużo więcej klas, no ale tak mam na dzień dzisiejszy. Także no, na początek to jest ta klasa, która już była e, od dawna, to jest P D W, według mnie najlepszy seta do P D W. <clears throat> Także możecie sobie popatrzeć, ja będę szedł dalej, a wy jak chcecie to sobie zatrzymajcie. Tutaj jest M P siedem, to jest klasa taką jaką ma Jane Nasty. E, tutaj jest Vector słynny, z którym wbiłem właśnie sto dziesięć do jednego e, i osiemdziesiąt pięć do zera. W tym e, teraz tak ustawiam klasę, że mam jakby kamuflaż jakiś tam, bo już mi się znudził tylko diamentowy. I do tego ustawiam sobie, o, ustawiam sobie kamuflaż taki sam w pistolecie. Oczywiście w pistolecie nie mam tego odblokowanego, więc jakby no biegam z innym, ale kiedy będę miał, to zostaje przy tym jednym kamuflażu. Tak samo jest tutaj, tak samo nóż tutaj mam złoty, tak samo tutaj mam, no tu też nie mam, bo nie mam odblokowanego przy kapie. Ale tutaj gdzieś, gdzieś o jest, tutaj macie M S M C, tu już pokazywałem, tak, tu macie M S M C. Świetna klasa. Tutaj tą lufę można wymienić z tłumikiem, jak chcecie. Ja też tłumika używałem, też jest zajebiście. Ale no lufa jednak według mnie, w sumie tłumik i lufa według mnie świetnie się sprawdza do M S M C. To jest klasa trochę inna niż P D W, bo w P D W mam dwa dodatki. Tutaj wolę sobie wziąć C cztery, według mnie lepiej to wychodzi. Tu N dwadzieścia siedem, taka klasa, tą, z tą klasą wbiłem właśnie tego nukleara na Turbine, tak, dobrze. I tutaj A N I kochany, co wbiłem sto czterdzieści siedem do czterech z nim właśnie w tym setupie. Także możecie sobie zobaczyć. <clears throat> To tak wygląda. Tu jest Peacekeeper, mój ulubiony S M G. To jest diamentowy już oczywiście, tak wygląda klasa. Identyczna klasa jak w wypadku M S M C. Taka sama. Tylko że tutaj mam szybkie magazynki, a tam, a tam mam lufę. I Nuclear class, właśnie klasa, z którą chcę sobie nukleara nabić, ale coś mi nie idzie. Na No Lethals Score Streaks. Mm, nie wiem, no tak wygląda, czy ją będę używał, czy nie, to zobaczę, testuję na razie. No niezły ten Scar jest, nie powiem. Daję radę. No i te dwie klasy aktualnie na złoto, sama nazwa mówi, to wbijam sobie złoty kamuflaż właśnie z tymi klasami. E, tutaj mam już czerwony, no to jeszcze kapa nie zmieniłem na Syberię. E, tutaj mam czerwony już w S dwanaście, widzicie, tutaj macie ile jeszcze mi brakuje, potem będzie zabawa z tymi, no ale tak czy siak powoli jakoś idzie. I dzisiaj sobie zacząłem balistę nabijać. Powiem, że nie, niezła, fajna zabawa z tą balistą jest. E, tak, tak powiem, tylko tutaj będę miał jeszcze dodatek, będę miał inny, bo będę miał e, celownik laserowy, no, żeby lepiej no-scope szły.
E, I wyrzucę wtedy ogłuszający. No a aktualnie mam tak, Tomahawk oczywiście, ekwipunek snajpera musi być. No, co do tej klasy, do, do balisty, no to możecie mi powiedzieć, jaka jest lepsza według was, bo sam nie byłem pewien, jak ustawić. Wziąłem sobie zimną krew, żeby przynajmniej po części być niewidocznym dla niektórych jako snajper, a reszta to jest standardowo to, co musicie właściwie mieć e, w każdej klasie, no czyli przeciwodłamkowy, padlina e, i maska. I no i jeszcze wojak, no według mnie tak to w Black Opsie dwójce, żeby wyższy wynik mieć, no to tak trzeba. A jako że snajperką nie będę zdobywał żadnych wyższych wyników, e, no oprócz jakiegoś tam swarmu, który mam nadzieję, że nabiję, e, to, to nie będę. Okej, to byłoby na tyle. E, tutaj nie ma co pokazywać. K D jeszcze mogę pokazać, już pochwalę. Ho, ho. K D mam aktualnie trzy piętnaście, więc trochę się zwiększyło. E, no i cóż, dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że się podobało. Żegnam się z wami, cześć.